Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
To wtorkowy poranek Radia Fiat, a ze mną w studiu dzisiaj ksiądz Kamil Cudak, asystent diecezjalny Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Archidiecezji Częstochowskiej. Szczęść Boże, księże Kamilu, witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Ksiądz pamięta swoje czasy w KSM-ie?
Tak.
Tak? Jak było?
Bardzo fajnie.
<laughs>
Rzeczywiście to było niesamowite doświadczenie w pierwszej klasie gimnazjum, bo to ja jeszcze jestem to pokolenie, które chodziło do gimnazjum i do gimnazjum świętego Jana Pawła II.
Mhm.
To jak przyszedł jeden z wikariuszy i podjął temat KSM-u, takiej reaktywacji trochę w parafii, w Gidlach, bo ja akurat pochodzę z Gidel, to właśnie ten KSM to było coś wspaniałego, mega sprawa, bym powiedział.
Zachęcamy oczywiście młodzież, żeby ewentualnie zasięgnęła opinii, gdzie można u was w parafii wstąpić w szeregi Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, a ksiądz przyjechał do nas z dalekiego Bogdanowa, czyli to są już rubieże archidiecezji częstochowskiej. Tam jest młodzież chętna do współpracy z księdzem?
Tak, naprawdę jestem bardzo zadowolony. Mam kilkanaście takich osób, które są rzeczywiście zaangażowane w kościele i nie są tylko akcyjne, ale ciągle formują się, ciągle pomagają, są gotowi do pomocy zarówno w kościele, jak i w społeczności lokalnej. Jest to zaangażowanie bardzo widoczne.
A dzisiaj będziemy rozmawiali o młodzieży w archidiecezji częstochowskiej, chociaż oczywiście ta akcja, o której za chwilę opowiemy, nie tylko dla młodzieży. Będziemy Państwa zapraszać do archidiecezji częstochowskiej, tak? W archidiecezji częstochowskiej całość będzie miała miejsce, adoracja ze świętymi. To chyba święty Jan Paweł II mówił, że osoby święte są takim wzorem do naśladowania, jeśli chodzi o to, jak adorować Chrystusa w Najświętszym Sakramencie.
Tak jest, w naszej archikatedrze częstochowskiej Świętej Rodziny będzie wyjątkowe wydarzenie, adoracja ze świętymi. Rozpoczniemy o godzinie 19 mszą świętą, właśnie z Wigilii, uroczystości Wszystkich Świętych. Tak naprawdę już będziemy celebrować, wchodzić w tę rzeczywistość tej uroczystości i następnie będzie adoracja Najświętszego Sakramentu w obecności świętych i błogosławionych w postaci relikwii. To bardzo, bardzo ważne wydarzenie, szczególnie teraz, kiedy promuje się, zwłaszcza wśród młodzieży, Halloween i różne tego typu akcje.
To jest też jedna z takich akcji, która stoi w opozycji do tego amerykańskiego Halloween, jak mówimy. Adoracja ze świętymi. Ksiądz ma jakiegoś ulubionego świętego, który pomaga księdzu w adoracji Najświętszego Sakramentu?
Trudne pytanie zadałem teraz.
Myślę, że jeśli bym tak na szybko mógł odpowiedzieć, to święty Jan Paweł II.
Trudne. Mhm.
I tak jak wspominał ksiądz kardynał Konrad Krajewski, kiedy był jeszcze tam ceremoniarzem papieskim, kiedy już nasz Ojciec Święty nie mógł uklęknąć i to ten gest bardzo mu przychodził z trudnością. To właśnie, jak wspomina kardynał Krajewski, zdenerwował się wtedy na ceremoniarzy i powiedział: ja chcę uklęknąć, bo tu jest Pan Jezus. I pomimo tego bólu, pomimo tego cierpienia, na te kilka sekund, ułamki sekundy uklęknął. I to było wtedy poruszające i wtedy też mnie poruszyło osobiście.
Święty Jan Paweł II, rzeczywiście taki wzór do naśladowania pod wieloma względami. Natomiast mówił ksiądz, że ta adoracja ze świętymi będzie odbywała się w towarzystwie czy w obecności samych świętych, obecnych oczywiście w Archikatedrze Częstochowskiej w relikwiarzach. Ilu tych świętych będzie?
Bodajże 14.
Mhm.
Z tego, co się orientuję, z tego, co wiem, wiadomo, ta liczba może się zmienić, zwiększyć, bo księża też niektórzy jeszcze dzwonią do nas, pytają się, czy jeszcze potrzeba może jakiegoś świętego właśnie w znaku relikwii. Dlatego na pewno kilkunastu świętych, błogosławionych będzie obecnych właśnie w znaku tych relikwii.
Bo to się odbywało tak, że w archidiecezji częstochowskiej zebrano kilka relikwiarzy z relikwiami świętych i one zostaną na ten czas adoracji ze świętymi dostarczone do archidiecezji częstochowskiej. Dobrze rozumiem.
Tak jest, tak jest.
Tak to wygląda, bo młodzież się angażowała w to?
Tak. Na przykład w swoich parafiach, tam gdzie są oddziały Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, czy też zaprzyjaźnieni księża, czy parafie, też prosiliśmy o te relikwie świętych. Spotkało się to z pozytywnym odzewem i będziemy mieć tego skutek właśnie w czwartkowy wieczór.
Mhm. A to będzie tak wyglądać plastycznie, żeby to Państwu wytłumaczyć, że obok Najświętszego Sakramentu, który będzie wystawiony, będą się znajdować wszystkie relikwiarze naraz, czy będą pojawiały się po kolei w różnych momentach?
Będą się pojawiały po kolei, ze względu na to, żeby też nadać takiego uroczystego charakteru. Będzie też litania do wszystkich świętych śpiewana, żeby też przyzywać świętych, nie tylko tych, którzy będą obecni w znaku relikwii, ale wszystkich świętych, ich wstawiennictwa, ich pomocy w tych codziennych potrzebach, w tym kroczeniu drogą Bożych przykazań. I będą właśnie wystawione te relikwie na specjalnych postumentach przygotowanych, a wiadomo, na ołtarzu Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie w monstrancji.
Mhm. Księże Kamilu, to ten uroczysty wieczór, który odbędzie się w najbliższy czwartek, tak, 31 października, zaczynamy mszą świętą, tak jak zawsze przewodniczył będzie?
Tak, o 19.
Jeszcze nie wiadomo.
Zobaczymy, bo jeszcze trwają ustalenia, ale na pewno tam msza święta będzie.
Mhm. Będzie o godzinie 18, o 19 msza święta w Archikatedrze Częstochowskiej.
Tak. 19, tak.
Każdy może przyjść, to jest nie tylko impreza dla młodzieży, że tak powiem.
Tak, zachęcamy bardzo serdecznie wszystkich do udziału, bo każdemu z nas potrzeba tego wstawiennictwa świętych.
Mhm. Dobrze. A teraz, skoro już ksiądz Kamil jest z nami w studiu, no to muszę zapytać o częstochowską młodzież obecną w Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży, skoro ksiądz już tutaj jest. Od niedawna ksiądz jest asystentem diecezjalnym archidiecezji, ale jak ksiądz oceni już ten okres, kiedy ksiądz ma pieczę, opiekę nad częstochowską młodzieżą?
To był rzeczywiście dotychczasowy ten rok, prawie rok, bardzo intensywny, bardzo bogaty w doświadczenia, również w akcje różnorakie, zarówno te religijne, jak i te społeczne, patriotyczne. I muszę powiedzieć z całą stanowczością i z pełnym przekonaniem, że młodzież jest wspaniała. Bo nieraz słyszymy, że dzisiejsze młode pokolenie to jest takie, a takie, że się nic nie da z nimi zrobić. Po prostu trzeba nimi odpowiednio się zająć, towarzyszyć im, bo oni nie potrzebują jakiegoś kumpla, jak mówi ojciec Jan Góra, ale oni potrzebują towarzysza, przewodnika.
Mhm.
I ja tym przewodnikiem, towarzyszem chciałbym być i na ile za łaską Bożą no, stać mnie będzie, to chcę być nim dalej, żeby im towarzyszyć, wskazywać pewne drogi i też ubogacać się ich wiarą, ich zaangażowaniem, ich tym dynamizmem.
Mhm. A ksiądz ma jakieś, nie pytam o plany, tylko o marzenia związane z najbliższym okresem posługi wśród młodzieży w archidiecezji?
Takim moim marzeniem jest Jakby taka rzeczywistość, żeby w każdym rejonie duszpasterskim archidiecezji był ten KSM obecny. Ze względu na to, że wcześniej te oddziały parafialne KSM-u były prężniejsze, to, że się jakby osłabiły, to zależy od różnych czynników. Czy to zmiany personalne, czy na przykład po prostu brak tej młodzieży zaangażowanej, od początku uformowanej, bo wiadomo, wylatują w świat, studia, różne akcje, prace i mamy wiele, wiele nawet małżeństw właśnie KSM-owskich, wśród KSM-owiczów i poznali się na rekolekcjach właśnie KSM-u, dlatego takim moim marzeniem jest to, żeby jeszcze bardziej rozwijała się idea Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, żeby te parafialne oddziały KSM-u ciągle rosły w liczbę.
Wśród KSM-owiczów, tak.
I oczywiście my jako zarząd diecezjalny, jako asystent diecezjalny też służymy pomocą, radą i w ostatnim czasie udało nam się kilka takich oddziałów powołać również w Częstochowie.
O, to bardzo dobrze, to cieszymy się niezmiernie. Tym bardziej, że mówi się, księże Kamilu, że ta młodzież Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży to jest często taka przyszłość akcji katolickiej, bo często bywa tak, że ta młodzież z KSM-u później, będąc już dorosła, wstępuje w szeregi akcji katolickiej, prawda?
Tak, tak, bo KSM jako taki, no to jest ta granica wiekowa i później można się formować właśnie w akcji katolickiej, bo z akcji katolickiej KSM też wyrasta, nie można o tym zapominać.
Mhm. Mhm. Tak jest, oczywiście. Księże Kamilu, zapraszamy wobec tego bardzo gorąco na spotkanie Państwa w najbliższy czwartek o godzinie 19. Rozpoczynamy mszą świętą, adoracja ze świętymi nie tylko dla osób młodych, nie tylko dla młodzieży. Archidiecezja Częstochowska, tam zaczynamy. I bardzo bym chciał, księże Kamilu, żebyśmy tego 31 października wzięli udział w takich akcjach jak Holy Winds na przykład, jak Bal Wszystkich Świętych, który był wielokrotnie organizowany też przy parafialnej salce w Archidiecezji Częstochowskiej, no i oczywiście w akcji Adoracja ze Świętymi, żeby nas chyba ta amerykańska kultura nie zalała za bardzo, żebyśmy pozostali w naszej wierze po prostu.
Tak, oczywiście i bardzo, bardzo, bardzo zachęcam do różnego typu takich akcji, jak te Bale Wszystkich Świętych, adoracje ze świętymi, różne wydarzenia, a jest tego rzeczywiście dużo. I to jest taki apel mój właśnie do rodziców, dziadków, też nauczycieli, wychowawców, by rzeczywiście wpajali młodemu pokoleniu, dzieciom, młodzieży, swoim dzieciom, swoim wnukom, wychowankom te idee właśnie chrześcijańskie. Bo jeśli odetniemy się od tych korzeni, to nie będziemy mieć tej przyszłości, tej zdrowej przyszłości i nie będzie tego dziedzictwa kontynuowanego, które ma na imię Polska.
I tym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie. Ksiądz Kamil Cudak, asystent diecezjalny Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Archidiecezji Częstochowskiej, był gościem poranka Radia Fiat. Dziękuję księże Kamilu za wizytę w studiu.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.